Cześć, witajcie w moim pierwszym odcinku na moim nowym kanale, tak? Postanowiłam założyć swój kanał na YouTubie. Chciałabym spełnić marzenie z dzieciństwa. Poza tym chciałabym wyjść też ze swojej strefy komfortu. Chciałabym zrobić coś nowego, ponieważ życie jest za krótkie, żeby tkwić w jednym miejscu i nie robić nowych rzeczy. Ja jestem otwarta na takie nowości i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Wiadomo, pierwsze filmy będą złe i pewnie będę się z nich śmiała. Za niecały tydzień pójdę do klasy drugiej liceum. Ten czas mi strasznie szybko leci. Nie wiem w ogóle, co się dzieje, dlaczego tak jest. No, nie wiem, ręce mi po prostu opadają, jak słyszę, że za parę dni idziesz do szkoły. Odnośnie kanału, chciałabym, żeby to był kanał taki na luzie, nic na siłę, na którym można będzie poruszać każdy temat. Możecie pisać komentarze, co na przykład chcielibyście zobaczyć, może mogłabym to nagrać. Moglibyście mi podsunąć pewne pomysły na moje filmy i może akurat uda mi się to nagrać. Oczywiście lajkujcie, komentujcie i subskrybujcie, ponieważ to jest dla mnie ważne, żebyście byli ze mną. I dziękuję za to, że wysłuchaliście mojego filmiku. Dziękuję, że dotrwaliście do końca i do zobaczenia w moim kolejnym odcinku.